Czy jest pan zadowolony z dzisiejszego przejazdu?
E, Z dzisiejszego owszem jestem zadowolony. Wczoraj niestety mi nie poszło. Zachowawczo jeździłem, dzisiaj się tak dosyć nieźle rozjeździłem, więc myślę, że dzisiaj bym dał radę, ale niestety nie dostałem się do eliminacji, więc nie, nie będę mógł pojechać dzisiaj.
Auto spisuje się tak jak należy?
Bardzo dobrze, jestem bardzo za- zadowolony z tego samochodu. Wystarczająca moc. Jeszcze trochę umiejętności potrzeba, nie ukrywam, ale myślę, że będzie dobrze.
A jaka moc drzemie w tym aucie?
E, około sześciuset koni.
Były małe problemy z układem paliwowym, ale rozwiązaliśmy je.
Zakręty same kontrolowane?
Y, Tak, tak, oczywiście.
Co to jest za auto i jaka moc?
Y, B M W trzydzieści, cztery litry V osiem, trzysta, około trzystu koni, zbudowane od podstaw przeze mnie.
Jeżeli chodzi o tor, żadnych zaskoczeń, bo w ubiegłym roku mieliśmy tutaj okazję trenować. Zaskoczeniem są dla nas samochody. Są to nowo zbudowane projekty. To jest zupełnie nowa konstrukcja, którą skończyliśmy na praktycznie dzień przed wyjazdem na, na tą imprezę. W ubiegłym roku Paweł Bednarczyk, który na chwilę obecną jeździ tym samochodem, startował białą. E, także tamten samochód znamy, no niestety nie wytrzymał podzespół, jakim jest półoś i musieliśmy wymienić, także tamto auto jest unieruchomione, natomiast nowa, nowa Toyota startuje w top trzydzieści dwa i trzymamy mocno kciuki za naszego zawodnika numer jeden, za Pawła Bednarczyka.
E, tak, jesteśmy z Bielska-Białej przede wszystkim. Przyjechało nas pięć, sześć, siedem osób około. E, są to dwa auta. Jedno z nich startowało rok temu, drugie zostało dobudowane teraz. Dużo pracy, dużo czasu włożone w samochód. E, z tego co ja wiem, dużo również efektów, które są finalne. Jest to auto, które jeździ bardzo, bardzo szybko teraz. E, jest niedaleko od czołówki. E, mieliśmy małe problemy podczas tego, ale jak pani widzi sama, jest team bardzo rozbudowany. E, problemy z mostem, ze skrzynią, wszystko zostało ogarnięte wczoraj. E, także no, duży thumbs up dla teamu.
Dzisiejszy dzień niestety słabo. Słabo przede wszystkim dlatego, że wczoraj na treningach podczas jazdy wpadłem w tam w jed-, na jednym zakręcie w dziurę i urwałem koło i, i do dzisiaj, do, że tak powiem, godzin tam e, rannych reanimowaliśmy auto, żeby było całe, no i w efekcie słaby wynik, ale myślę, że jak na debiut, bo pierwszy start z tym silnikiem, tym autem mój, to i tak jestem zadowolony. Myślę, że następnym razem będzie znacznie lepiej, bo auto fajnie jedzie, kosztowało dużo pracy, ale jestem zadowolony.
Tak, jestem zadowolony, piękna pogoda, auto spisuje się dobrze. Mieliśmy tylko małe problemy rano z ustawieniem zawieszenia, ale teraz jest wszystko dobrze. Także wyjeżdżam z pełnym optymizmem na top trzydzieści dwa. Tutaj silnik jest z B M W z M pięć, y, czterysta dwadzieścia koni, on ma nominalnie czterysta, jest tu podkręcony troszkę o czterysta dwadzieścia czterysta trzydzieści koni. pięćset niutonometrów.
A najgroźniejszy rywal dzisiaj?
Najgroźniejszy rywal? No na pewno Bartosz Stolarski z S T W.
W tej oto karoserii drzemie pięćset siedem koni. Też takie, a tutaj właśnie silnik tutaj włożyli, ale no więcej nie można w danej chwili, także wiesz. Myślę, że to jest wystarczająca moc na to, żeby się tu bezpiecznie i szybko poruszać.
Seria czy modyfikacje?
Seria, seria, żadnej modyfikacji, bo nie wierzę w takie modyfikacje, tymi podobnych i różne rzeczy. Przede wszystkim bezpieczeństwo dla tej modyfikacji jest taka, że yy, nic tutaj nikomu się nie stanie, bo mamy zapewnioną pewną tą ochronę od producenta i to jest najfajnie, najważniejsze.
E, To jest B M W E sześćdziesiąt, e, dwulitrowy diesel. No, akurat ten mi się podobał.
Jakie modyfikacje w aucie?
E, alufelgi od M-Power, e, karbonowe wnętrze, folia matowa, e, wloty powietrza oraz e, układ wydechowy w całości jest również od M-Power. Ale silnik pozostał oryginalny, trzylitrowy diesel.
Czy jakieś kolejne modyfikacje są w planie?
To znaczy zwiększenie mocy na pewno i może jakieś modernizacje dotyczące alufelg, jakiś ciemny kolor może zostanie wrzucony, ale nie do końca, jakieś na pewno jasne e, końcówki zostaną, żeby fajnie odbijało, a tak myślę, że jest dosyć.
Lakier też niecodzienny.
Tak, bo to jest folia e, matowa, ona była obklejana w spe- specjalnej firmie tuningowej, także jest gwarancja na to, na razie jest wszystko ok, mam nadzieję, że tak pozostanie.
Seria B M W serii pięć sześćdziesiąt, trzylitrowy diesel, seryjna moc dwieście osiemnaście koni.
E, co najbardziej podoba się panu w B M W?
No myślę, że komfort jazdy, jest to marka, którą się kocha, tak? Wygodny samochód, bezpieczny i stylistycznie bardzo ładny.
V osiem włożyliśmy z kolegą i tyle.
Ale niezwykły jest też lakier.
Lakier z Allegro wojskowy, taki, taki mi się podobał po prostu.
Skąd pomysł na takie przerobienie B M-ki?
No nie wiem, żeby było więcej mocy. Moc, moc jest z nami.